Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak sprawdzić pada kontrolera przewodowego czy bezprzewodowego do konsoli Xbox, Xbox One S, One X, Series S, Series X, jak również do Sony PlayStation cztery i PlayStation pięć. No, różne mamy przypadki, takie możemy na przykład być taki przypadek, że jedziemy do kogoś kupić pada, możemy zabrać ze sobą laptopa i sprawdzić po prostu kontroler na poczekaniu, czy wszystko jest ok, czy wszystko jest dobre, tak? Tak samo jak kupujemy pada używanego przez internet, przez popularne serwisy aukcyjne, cokolwiek, czy tam Facebooka. E, przychodzi nam pad i mamy wtedy pewność po sprawdzeniu takiego pada, czy jest w stu procentach pewny, pre-, dobry i albo w przypadku, gdy na przykład używamy swojego pada i gramy i mamy na myśli, że coś jest nie tak, coś nam faluje, analog, coś pływa, to wtedy warto taki pada też sobie sprawdzić i mieć pewność, czy jest, e, faktycznie zepsuty, czy może po prostu nam się tylko tak wydaje. Także mamy tutaj aktualnie dzisiaj w potrzebach testowych pady od P S cztery i trzy pady od Xboxa One, One S, One X. To wszystko tak samo podobnie działa, więc sposób sprawdzenia jest taki sam wszędzie, tylko musimy mieć dostęp do internetu, więc jak weźmiemy sobie laptopa gdzieś do kogoś, to pamiętajcie o zrobieniu hotspota. Więc zaczynamy. Yy, sterowniki w Windowsie jedenaście, Windows dziesięć instalują się same po podłączeniu kontrolera, więc o tyle jest, jest w porządku. Wchodzimy na stronę, na przeglądarkę internetową. Wybieramy sobie, ja korzystam z przeglądarki Google i bierzemy sobie Xbox One na przykład, albo Xbox Pad Test. I tutaj mamy Gamepad Tester. Wchodzimy sobie na to. To nie musimy przetłumaczyć. Tu nam pokazuje właśnie, że nie wykryto pada. Mamy możliwość czterech na, naraz podpięcia i e, oczekuję na podpięcie pada. Pierwszym padem sobie sprawdzimy, będzie pad może od P S cztery. Mamy sobie kabelek tutaj. Jeżeli to będzie pad, y, przewodowy, to wiadomo, będzie kabel już na stałe, więc podłączymy po prostu pada do laptopa. Jeżeli to będzie pad bezprzewodowy, tak jak tutaj, to musimy użyć, y, tutaj akurat w tym przypadku gniazda micro B, więc sobie podpinamy. Zaświeciła się kontrolka, tak, że jest ładowanie, że działa. Słuchajcie, jakby była sytuacja taka, że tu nie będzie się coś świeciło, yy, albo będzie się świeciło, a nie połączy się pad z laptopem, to wymieńcie po prostu kabel. Nie każdy kabel współpracuje z padem i nie każdy kabel też może zasilać, ale nie musi kontaktować się, w sensie przesyłać dane. Więc najlepsze używać jakieś pady markowe i lepiej, jak nie działa, to spróbować po prostu kabel inny. Tutaj tak nam teraz pokazuje, że musimy podpiąć pada i kliknąć jakiś przycisk, więc klikamy. Widzicie, wykryło nam Sony PlayStation cztery DualShock, tak? Bezprzewodowy kontroler. Reklamę sobie może zamkniemy. Także mamy z P S cztery pada i tu mamy wszystkie przyciski, które nas interesują. I lecimy po kolei. Proszę bardzo, L dwa naciskamy. Akurat ten przycisk jest ważny to, że nie działa on zero-jedynkowo, tylko troszkę można nacisnąć mocniej i widzicie, zmienia nam się tutaj moc. Tak samo na tym nam pokazuje, że klikamy coraz mocniej. Tu mamy zero-jedynkowy L jeden, klikamy w jeden, tu mamy zero-jedynkowy. Tu jest tak samo znowu progresywny przycisk. Widzimy nawet tutaj po tym, delikatnie dajemy, to po prostu nam rośnie ta i rośnie, tak? Potem bierzemy sobie strzałeczki, lewo, prawo, to są też zero-jedynkowe przyciski. Tu mamy ten, share, tu mamy option, tu mamy przycisk, którego nie widzimy, bo mamy grafikę z Xboxa typowo pada, ale tu będziemy przycisk B szesnaście, czyli działa. Kolejne przyciski, trójkąt, X, kółeczko i kwadrat, wszystko działa. Teraz bierzemy sobie najważniejsze, które największym problemem jest w padach, to analogi, dryfujące analogi. Czyli takie, które nam ten, jakby nam już tutaj analog coś psuł, to aktualnie by te kropki były już w innym miejscu, więc zobaczmy sobie najpierw prawy i pokazuje i na grafice nam pokazuje, jak działa, i tu nam pokazuje, jak się zmieniają współrzędne i kropka też jest. Dokładnie tam, gdzie przesuwałem, tam jest. I tu warto sobie zobaczyć po prostu, czy, czy nawet delikatnie idzie w górę, w każdy przedział. Mamy w lewo, czy, każdy, czy każde pole trzyma, bo tu jest progresywny tak samo przycisk. To nie jest zero-jedynkowy, więc mamy taką współrzędną. O, jak przejdziemy sobie, o widzicie? Tu już coś z tym padem jest nie tak. On już wykracza poza swoją wartość. Tu schodzi dobre, do zerowej, tu jest daleko. Tu znowu dalej i tu jest ok. Musi być wymieniony ten grzybek, albo pad jest nieoryginalny. Tak. I już ma większy zakres niż seryjny. Te góra, dół, lewo, prawo ma dobre, ale już te troszkę mu wychodzą za bardzo. Zobaczmy drugi analog. O, i najważniejsze jest to, żeby jak wrócimy sobie ten, puścimy, że on wróci zawsze do pozycji środkowej. Nieważne jakbyś, gdzie byśmy go mieli, ma wrócić do środka. Tak samo tutaj. Analogicznie z lewym. Widzicie, jak wychodzi.
Zaraz Wam pokażę na padzie z, z Xboxa, jak jest dobry i jak się trzyma pozycję. Ale obydwa wracają na swoją pozycję, więc nie dryfują, także tutaj da się bez problemu grać. Akurat to, że wychodzi za pozycję, to akurat jest yy, mniejsza z tym, bo dalej trzyma kąt. Więc tym tak może być w sumie, więc nic to nie zmienia. Klikamy sobie jeszcze tutaj, mamy kliknięcie i drugi lewy B dziesięć, tak samo jest kliknięcie. Także pad jest nieoryginalny, wiesz, to widać zakres analogów, ale działa poprawnie. Także śmiało można na nim grać. Podłączamy sobie tak samo micro B jest wpięte, zawibrował nam, od razu wykryło. Tak samo przyciski. Tu jest akurat w tym przypadku L B i L T, jak w PlayStation odwrotnie. Tu znowu progresywne przyciski, analogi też wykraczają poza. Ale tak, widzicie delikatnie tego? Nie wraca do końca. Jest delikatnie już przesunięty. Tak samo ten lewy analog jest. Może nie dryfuje, ale nie wraca do poziomu zero. Czyli już jest tak samo ten nie wraca. Tu mamy wszystko ok. Przyciski raz. Ona przy naciśnięciu. Tu tak samo ten. Ten mam ok. Ten mam ok. Ten mam ok. Wszystko ten, ten i ten.